Cześć, mam na imię Marta Nowacka, witam Cię serdecznie i ciepło. W tym krótkim filmiku opowiem Ci o możliwościach, które zmieniły moje życie, zmieniły życie mojej rodziny. Opowiem Ci trochę więcej o sobie oraz jak sam, jak sama możesz z tego skorzystać. Jestem prywatnie szczęśliwą żoną, szczęśliwą mamą trzyletniego chłopca. Natomiast jeszcze do niedawna w życiu bardzo, bardzo goniłam, bardzo dużo pracowałam. Z zawodu jestem trenerem fitness, trenerem personalnym i łączyłam pracę na sali treningowej razem z pracą etatową, pracą biurową. Pracowałam od poniedziałku do soboty, od rana do wieczora. Mój mąż też bardzo dużo pracował, łączył etat z prowadzeniem swojej firmy. Mijaliśmy się w naszym życiu, nie mieliśmy czasu na siebie, na życie prywatne i przestało mi to zupełnie pasować, kiedy zostałam mamą, kiedy na świecie pojawił się mój synek. Wtedy zaczęłam odczuwać dużą frustrację. Czułam, że nie chcę już tak gonić, ale nie znajdowałam rozwiązania, jak mam jednocześnie być, mieć czas dla moich bliskich, mieć czas dla mojego dziecka, a z drugiej strony pracować i dalej rozwijać się zawodowo. Pojawił się duży lęk o przyszłość, lęk o finanse. Bałam się, co będzie jutro, gdyż jedna pensja mojego męża nie byłaby w stanie pokryć wszystkich zobowiązań, które mieliśmy. I kropką nad i w tej mojej frustracji był moment, kiedy straciłam zdrowie, kiedy po porodzie zdiagnozowano u mnie poporodowe zapalenie tarczycy. Czułam się wtedy fatalnie, czułam się, że nie mam w ogóle siły nawet zajmować się moim dzieckiem i w tym momencie byłam odcięta zupełnie nawet od możliwości dorabiania jako trener. Jedną noc wtedy, pamiętam, przepłakałam i to był bardzo trudny moment w moim życiu. Czułam się, jakbym stanęła pod ścianą i nie wiedziałam, gdzie dalej mam iść. I wtedy właśnie pojawił się NetworkMarketing, wtedy pojawiła się firma Forever. Powiedziałam temu tak, mimo że byłam dużym, dużym sceptykiem, nie traktowałam nigdy tego zajęcia i tej branży poważnie. Powiedziałam tak, mimo że byłam zupełnie zielona i zupełnie nie znałam się w tym temacie, ale powiedziałam tak i dałam sobie szansę, dlatego że byłam zdesperowana. Chciałam przede wszystkim pomóc sobie zdrowotnie. Po dwóch tygodniach wiedziałam, że mam genialne produkty. Zaczęłam się lepiej fizycznie czuć, zaczęła mi wracać energia, zaczęłam lepiej spać, pomogłam bardzo szybko mojemu dziecku przy atopowym zapaleniu skóry i dla mnie jako mamy to była <laughs> ogromna ulga. Po miesiącu już takiej weryfikacji, zgłębiania wszystkiego od środka, przyglądania się temu, przyglądania się firmie, możliwości, ludziom, którzy na moich oczach robili awanse, wiedziałam, że otworzyłam sobie drzwi na znacznie, znacznie więcej. Postanowiłam wykorzystać tą szansę w nieidealnych warunkach i w momencie, kiedy w ogóle nie czułam się na to gotowa.
Dzisiaj, dzisiaj mogę powiedzieć, że odzyskałam więcej życia w życiu. Dzisiaj tak nie gonię. Dzisiaj pracuję na własnych zasadach, własnych warunkach, bez szefa, bo jestem sama sobie szefem. Mam czas dla bliskich, mam czas na to, żeby być przy, w mojej, przy mojej rodzinie. Miałam czas, żeby być przy dziecku aż do momentu, kiedy poszedł do przedszkola i to jest dla mnie bezcenne. Mam czas, by spokojnie wypić z mężem kawę. Mój mąż też już nie pracuje na etacie. W momencie, kiedy stracił z dnia na dzień pracę, mogliśmy podjąć taką decyzję, że stawiamy tylko na, na Forever, bo to już daje nam bardzo dobre zabezpieczenie finansowe. Czuję się bezpieczna, czuję się bezpieczna od dzisiaj, czuję się bezpieczna o jutro, czuję się bezpieczna w czasie pandemii, czuję się bardzo zadbana właśnie finansowo. Powiem szczerze, że nawet nie spodziewałam się, że można być aż tak dobrze wynagradzanym w takiej pracy. Pamiętam, że moja pierwsza wypłata to było pięćset sześćdziesiąt złotych i cieszyłam się, że dorzuciłam coś do budżetu domowego. Natomiast teraz to już są kwoty pięciocyfrowe i dalej, dalej ten, te zarobki rosną, bo można to tak właśnie pięknie rozpędzić. Dzisiaj jestem zdrowa i to jest dla mnie bezcenna wartość. Czuję się dobrze, czuję się, czuję, że mam energię, czuję, że chcę dzielić się i pomagać innym ludziom nie tylko pod kątem zdrowotnym, ale również po to, żeby odzyskali więcej życia w życiu, żeby byli spokojni, czuli się bezpiecznie i po to, żeby mogli mieć czas na to, co jest w życiu tak naprawdę dla nich najważniejsze. Firma, z którą współpracuję, to Forever Living Products, światowy potentat aloesu. Gdyby nie produkty, w których się zakochałam, które uwielbiamy całą rodziną i stosujemy na co dzień, zdecydowanie by mnie tutaj nie było. Jakie są to produkty? Przede wszystkim na bazie czystego miąższu aloesowego. Aloes jest niesamowitą rośliną, która działa bardzo holistycznie na organizm zarówno od środka, jak i od zewnątrz. Czyli są to produkty do stosowania na co dzień, w takiej codziennej pielęgnacji, ale również bardzo skuteczna, naturalna suplementacja, po to, by podnieść sobie odporność, by się lepiej czuć, by zadbać o swoją sylwetkę, by lepiej wyglądać. Produkty od maluszka do staruszka, do każdej grupy docelowej i uważam, że są odpowiedzią na wiele, wiele bolączek właśnie dzisiejszego świata. Możesz być tylko klientem, możesz sięgnąć po, po produkt, który jest naprawdę wysokiej jakości. To, co ja w nim cenię, to bardzo duża wydajność, wielozadaniowość. Jeden produkt zastąpi Ci pięć innych, ale również niesamowita skuteczność, bo ten efekt widać momentalnie od razu. Jeżeli zakochasz się w produkcie, będziesz się chciał tym dzielić dalej, to możesz już od samego początku na tym zarabiać i zarabiać bardzo hojnie, ponieważ to, co daje firma Forever Tobie, to wysoka marża właśnie z tytułu poleceń, jeżeli chcesz być takim marketingiem, marketingowcem z autentyczności, ponieważ nie ma tu żadnej innej reklamy, Jedynie reklamą są zadowoleni konsumenci i klienci. Natomiast możesz też iść dalej, możesz na tych produktach zbudować bardzo solidny biznes, który przyniesie Ci nie tylko możliwość dorabiania przy Twoim aktualnym zajęciu, ale również zarabiania bardzo konkretnych pieniędzy. pięciu, dziesięciu, piętnastu tysięcy złotych miesięcznie, trzydziestu i wyżej, budowaniu swojej niezależności finansowej. Firma Forever jest takim niewidzialnym gigantem. Jest to firma międzynarodowa, istniejąca na rynku światowym od czterdziestu trzech lat, natomiast w Polsce już dwadzieścia siedem. To, co jest dla mnie bardzo ważne, jest to firma rodzinna, z rodzinnymi tradycjami, bardzo solidna, zabezpieczona w nieruchomościach, bez żadnych kredytów. Natomiast to, co jest fenomenalne, że istnieje w ponad stu sześćdziesięciu krajach na świecie. Jakie daje Ci to możliwości? Możesz budować bardzo globalny, międzynarodowy biznes, będąc w warunkach, jakie masz, z domu, zupełnie online. Więc będąc w domu mogę współpracować z każdym krajem na świecie tak naprawdę, mieć w każdym kraju na świecie swoich klientów bądź partnerów biznesowych. Niewątpliwym atutem firmy, oprócz oczywiście fenomenalnych produktów, jest plan marketingowy, plan rozwoju, plan, który pozwala Ci zarabiać od samego początku, co jest dla mnie też ogromnie komfortowe. Nie ma tu żadnych targetów, żadnych norm do wyrabiania miesięcznych, które musisz spełnić. Natomiast możesz od samego początku zarabiać, możesz dorabiać pięćset, tysiąc złotych, tyle ile sobie ustalisz. Możesz zaangażować się więcej, wyznaczyć sobie systematycznie godzinę dziennie zaangażowania i dojść do momentu, kiedy rzeczywiście zbudujesz już solidne źródło dochodu, pięć sześć tysięcy jak pozycja menedżera w naszym planie marketingowym. Ja właśnie tak to obrałam. To była godzina mojej pracy każdego dnia, gdzie doszłam do takiego momentu i już nie musiałam wracać do mojej pracy etatowej. Natomiast możesz jeszcze znacznie więcej. Możesz budować swoją niezależność finansową. Możesz totalnie zmienić swoje życie, gdy pójdziesz jeszcze dalej. Plan marketingowy nie dość, że jest solidny, bardzo sprawiedliwy, to jest przede wszystkim bardzo hojny. Możesz zadawać sobie pytanie, ok, fajnie to brzmi, ale jak ja mam z tego skorzystać? Jak ja mam się w tym odnaleźć, skoro nie wiem, czy sobie poradzę? Pocieszę Cię, że też byłam w momencie, kiedy byłam zielona totalnie jak aloes. Natomiast tutaj nie jesteś sam. W tradycyjnym biznesie musisz wszystko ogarniać samodzielnie. Musisz być szefem, musisz kontrolować każdy aspekt. Natomiast to, co daje Ci moja firma, to, co daje Ci mój zespół, to gotowy system, gotowe narzędzia, Szkolenia, które są dla Ciebie za darmo i to wszystko możesz wykorzystać. Masz wsparcie moje, masz moje prowadzenie, masz wsparcie mojego zespołu, gdyż cyklicznie odbywają się chociażby webinary, które osoby z zespołu dzielą się, jak doszły do konkretnych rezultatów. Firma zapewnia Ci stronę, zapewnia Ci produkt, zajmuje się całą logistyką, więc nawet nie musisz dostarczać produktu. Jest to bardzo wygodne i jeżeli chcesz, możesz skorzystać ze wszystkiego. Możesz wiele, ale nic nie musisz, bo nikt Cię do niczego tutaj nie zmusza. I to jest bezcenne. Dlaczego teraz jest najlepszy czas, by się przyjrzeć tym możliwościom? Dlatego, że właśnie teraz branża network marketingu odnotowuje swój rozkwit. Firma Forever odnotowuje rekordowe wzrosty. Teraz w czasie pandemii, gdzie wielu ludzi traci pracę, gdzie boi się o jutro, zaczyna rozumieć, otwierać się na przestrzeń online, zaczyna dostrzegać te możliwości, które można wykorzystać bez żadnego ryzyka. Właśnie w tym momencie mój zespół jest w takim rozpędzie, że w ubiegłym roku osiągnęliśmy pozycję w top dziesięć, jeżeli chodzi o najszybciej rozwijające się zespoły w Polsce. Dla mnie jest to niesamowita radość i niesamowita duma, bo wielu naszych partnerów biznesowych osiąga właśnie w tym momencie swoje awanse, w momencie kryzysu gospodarczego. Zaczynają pracować na lepsze jutro, ale już dzisiaj odczuwają z tego profity. Dlatego teraz jest dobry moment, żeby do nas dołączyć. Opowiedziałam Ci pokrótce o sobie, o tym, jak zmieniłam swoje życie, o produktach, które są odpowiedzią na dzisiejsze potrzeby, o firmie, która ma solidny plan marketingowy i z którą możesz się rozwijać, o wsparciu, jakie możesz uzyskać, dołączając do mnie i o tym, dlaczego teraz jest właśnie najlepszy czas. Natomiast po Twojej stronie jest decyzja. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wystartować, jak zacząć albo zweryfikować jeszcze głębiej, czy ten temat jest dla Ciebie, napisz do mnie, z chęcią na wszystkie pytania odpowiem. Trzymam mocno kciuki za decyzję, taką decyzję, która będzie najlepsza dla Ciebie.